Po przygotowaniu kilku drzew na opał została nam taka kupka krzaków i chcę zrobić z nią porządek za pomocą właśnie tego. A mowa tutaj o rębaku do gałęzi firmy ARPAL A M osiemdziesiąt T R, którego testowałem już wiosną, kiedy wykonał masę roboty podczas rozdrabniania dużego stosu gałęzi z drzewek owocowych. Tam jego maksymalne osiągi sprawdzałem w sadzie, a dzisiaj sprawdzimy, jak działa po dłuższym czasie, tym razem w lesie. Tak jak widać, zostało tutaj trochę gałęzi z sosny, ale mamy również troszkę liściastych. No i musimy to wszystko zmielić. Myślę, że idealnie nadają się do tego rozdrabniacza. trzy centymetry, tutaj mamy cztery centymetry, tutaj mamy prawie pięć, również cztery, ponad cztery, wiadomo, rozgałęzienie. Myślę, że tak to będzie oscylować, bo to co grubsze, to wszystko ucinałem piłą. Zakładam duży pojemny kosz na zrębkę i startujemy. Co tutaj dużo opowiadać, robota jest szybka, łatwa i przyjemna. Jedyne co trzeba robić, to wkładać gałąź do rębaka i zrębki odnosić na przyczepkę. Jest to bardzo dobry sposób na posprzątanie działki. Ten sposób jest o wiele lżejszy niż rąbanie tych gałęzi siekierą i bardzo ekonomiczny, bo wykorzystujemy całość drzewa do swoich celów.
Tak to wygląda, naprawdę jestem zaskoczony. Szybko mi to poszło. Ja tutaj byłem przygotowany, że się ściemni, wyskoczyłem na chwilę po pracy. Wziąłem ze sobą jeden reflektor, drugi tam jest szperacz przy ciągniku. No ale póki jest jeszcze widno, szybko udało mi się to zrobić. Jest posprzątane, można teraz spokojnie odpoczywać w zimę z czystym sumieniem. Wewnątrz to tak wygląda. Choinki zmielone również na kilka centymetrów. Bez problemu, również je, również zostaje pociachane po prostu. I tak najmniejsze kawałki, tutaj pięć i pół centymetra, tutaj mamy sześć i pół. Na najdłuższy, najdłuższy tutaj jest ta sosna, ma czternaście centymetrów bym powiedział. Grubości są różne. Najgrubsze to chyba było, to chyba było najgrubsze, tak mi się wydaje, około pięć i pół centymetra. No i tak to wygląda. Bardzo szybko, bardzo dobrze się to spala. Napiszcie, co sądzicie o takich rozdrabniaczach. Ja Wam dziękuję za oglądanie i do następnego filmu. Hej!